Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Po dłuższej przerwie, no ale cóż, na to poradzę, taki okres, można powiedzieć już letni, dużo dookoła się dzieje, także no, tego czasu jest troszeczkę mniej, żeby nagrać cokolwiek i umieścić na YouTube. Z góry wszystkich przepraszam oczywiście za to, jeśli czekacie na te moje materiały. Myślę, że jakoś się z tym czasem uporam w najbliższym czasie i będzie coraz więcej tych zaległych filmów, bo naprawdę dużo też nowości, można powiedzieć, się pojawiło w perfumeriach. No i co nieco chciałbym też przede wszystkim tutaj omówić na moim kanale. A dzisiaj film z cyklu Lato, czyli męskie perfumy na lato, które serdecznie wszystkim polecam do przetestowania, czy też do używania w okresie letnim. Czy to są upały, czy letnie wieczory. Myślę, że ta czwórka tak, bo tutaj cztery zapachy chcę omówić pokrótce, które mnie najbardziej się podobają właśnie w okresie letnim, które najbardziej mnie się kojarzą z latem. I tą czwórkę tutaj Państwu chcę przedstawić, która jest naprawdę no, niezawodna. Jest dużo letnich perfum, tak zwanych świeżaków, które gdzieś co po chwilę poznaję, czy też przypominam sobie te starsze jakieś wydania, które na rynku są już no, kilkanaście lat, można powiedzieć, ale ciągle gdzieś wracam do tej czwórki, bo tak jak wspomniałem, najbardziej kojarzą mnie się one z okresem właśnie letnim. Cztery męskie zapachy, pokrótce opowiem, przedstawię, bo no, o niektórych z nich już powiedziałem dosyć dużo, jeśli chodzi o sam mój kanał. Jest no, do poszukania tutaj chociażby czy recenzje, czy krótkie omówienia dotyczących tych perfum, także serdecznie zapraszam tych wszystkich, którzy jeszcze nie znają tych perfum, czy też nie widzieli materiałów związanych właśnie z tymi zapachami. Pierwsze perfumy Chanel Allure Homme Sport wersja Cologne. Przepiękny cytrus, nieco cierpki, później nieco wysłodzony, lekko wysłodzony białymi kwiatami. No świeżość na najwyższym poziomie. No, tutaj nie ma się co tak naprawdę za dużo rozwijać do kwestii omawiania tych perfum, bo to są typowo właśnie takie świeżaki klasyczne, które idealnie właśnie wręcz pasują na okres letni czy też upalny. Świetna pozycja od Chanel. Zawsze to powtarzam i teraz też jako dodatek to ujmę. To jest woda toaletowa niekolońska. Troszeczkę perfumerie, sklepy z perfumami Wprowadzają w błąd, jeśli chodzi o konsystencję tej wody. Jest to woda toaletowa, nie kolońska, tak jak opisują właśnie dane perfumerie. Może tutaj faktycznie ta nazwa koloń ich zmyliła, czy też chce nas zmylić, ale nie, to jest świetna woda toaletowa, naprawdę o ciekawych parametrach, jeśli chodzi o okres letni. Allure Homme Sport, wersja Cologne. Kolejna pozycja, no to jest chyba największy hit, jeśli chodzi o lato. Nic dodać, nic ująć. Wiele razy omawiany również na moim kanale. Dior Homme Cologne, wersja 2013. Nie wiem, jak ma się teraz ta nowa wersja, ta z tym nowym tutaj grawerem Dior Homme. Czy jest coś zmienione, czy nie. Nie testowałem, nie będę się wypowiadał póki co. Mam nadzieję, że nic nie zmienili w tym zapachu. Dajcie proszę znać, czy tak naprawdę jest coś zmienione z tą nową wersją, z tą nową szatą Dior Homme Cologne 2013. No a tutaj też przenaturalne cytrusy, a dokładnie cytryna, woda, jakiś liść mięty, po prostu no zapach obłędny, takie można powiedzieć mojito na lato. Świetny prysznic, jak ja to nazywam, świetny prysznic w perfumach. Odświeżenie w 100%, idealne właśnie na upalne dni. Dior Homme Cologne 2013. Następna propozycja, perfum na lato. Doszły mnie słuchy, czy też naczytałem się wpisów i no być może jest to prawda, bo coraz mniej widzę w internecie tych perfum, jeśli chodzi o sprzedaż. No szkoda, bo naprawdę świetne perfumy na okres letni. Terre d'Hermes, wersja Eau Tres Fraiche. Tutaj nieco bardziej gorzki cytrus, no nawiązujący przede wszystkim do podstawowej wersji Terre d'Hermes, także przede wszystkim tutaj gorycz. Ale gorycz nie do końca taka gorycz, że po prostu odrzuca, tylko jest to no nieco bardziej już cierpki zapach, nie jest na pewno osłodzony. Specyficzna jest ta nuta cytrusów. Mnie najbardziej się kojarzą te perfumy ze świeżo obraną skórką pomarańczy czy też mandarynki. No doskonały też na lato, bardzo lubię, bardzo sobie chwalę i bardzo komplementowany zapach na okres właśnie letni. Terre d'Hermes Eau Tres Fraiche wersja. Mam nadzieję, że nie jest wycofana. I ostatnia pozycja, czwarta, która najbardziej kojarzy mi się z latem.
Jeśli chodzi tutaj o tą całą czwórkę oczywiście, no nie posiadam flakonu, bo skończyły mi się te perfumy chyba rok temu czy dwa. No ale wrócę na ten okres letni z pełnowymiarowym flakonem, bo jak i sam flakon, i sam zapach są po prostu dla mnie przepiękne. I tak jak powiedziałem, no typowo letnie zapachy, które kojarzą się z taką ciepłą aurą, czy też tą nocną taką wyjściową w okresie letnim, z tym lekkim powiewem wiatru, czy nad morzem, czy nad jeziorem. No przepiękne to są dla mnie okoliczności, a szczególnie w tych okolicznościach używać tak pięknych perfum. Ostatnia pozycja. Versace Man, wersja Eau Fraiche. No dzisiaj mój zapach dnia tak naprawdę. Bardzo zmysłowe perfumy, na pewno cytrusowe, świeże, bardzo szlachetne, z nutą jakiejś metaliczności gdzieś w tle. Tak jak wspomniałem, bardzo zmysłowy zapach. Z godziny na godzinę te perfumy robią, jeszcze bardziej mnie zaskakują właśnie chyba tą taką nutką metaliczności. Można powiedzieć, że nawet jest to bardzo tajemniczy zapach, jeśli chodzi o perfumy letnie, co nie zdarza się to zawsze w tych tak zwanych świeżakach. No tutaj świetne arcydzieło od Versace. Tak jak wspomniałem, flakon i sam zapach naprawdę godne uwagi, bo naprawdę takie perfumy sprawdzają się w tym okresie letnim. Nie przeszkadzają, nie męczą, nie są nachalne, tylko świetnie wibrują, świetnie gdzieś się zachowują w te wysokie temperatury. Nic tylko testować. Versace Man Eau Fraiche. I tak jak wspomniałem, no będzie flakon, będzie, bo no tęsknię już za tym flakonem, bo naprawdę robi fajne wrażenie w naszej chociażby kolekcji, na tej półce z kolekcją perfum. Zazwyczaj no gdzieś to oko sięga, czy w samej perfumerii, czy w naszych kolekcjach, jeśli widzimy taki błękitny, ryflowany, kwadratowy, potężny, można powiedzieć, flakon od Versace. Taka moja czwórka perfum na lato, które najbardziej kojarzy z tym okresem właśnie letnim i najczęściej sięgam po te perfumy, bo tak jak mówiłem, no tego jest pełno, gdzieś szukamy być może zbędnie, wyrzucamy te pieniądze, a warto zainwestować w coś, co naprawdę zawsze nam będzie się kojarzyło z okresem letnim, kiedy powąchamy powiedzmy takiego Diora, W okresie zimowo-jesiennym czy jesienno-zimowym, no to od razu przed oczami gdzieś mamy wakacje, słońce, krótki ubiór, a nie puchowe kurtki. Także myślę, że to jest strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o tą czwórkę. Polecam wszystkim serdecznie sprawdzić te zapachy, wszystkim tym, którzy nie znają tych perfum. I dajcie proszę znać, co z tej czwórki udało się wybrać i co najlepiej Wam się nosi w tegoroczne lato. Właśnie, jeśli chodzi o typy letnie, proszę też zostawcie w komentarzu swoje typy, swoje wpisy, czego najwięcej, czego najczęściej używacie w okresie letnim, jakie perfumy tak naprawdę najbardziej kojarzą Wam się z latem. Zostawcie kciuka, zostawcie komentarz, subskrypcję oczywiście. I do następnego pachnącego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.